Kiedy patrzymy na ten wizerunek, widzimy Boga, który zawierzył się ludzkim dłoniom. I w tych dłoniach czuje się bezpiecznie, w tych dłoniach jest mu dobrze. Bóg został wydany najpierw w Twoje ręce, Maryjo. Twoja lewa ręka jest dla Niego tronem. Twoja prawa dłoń wskazuje na Niego jak drogowskaz. To Bóg, któremu jest dobrze w ludzkich dłoniach. Bóg wydany w dłonie człowieka. Twój Syn, Maryjo, wydaje się w nasze ręce. Wielu z nas trzymało Go dzisiaj w swoich dłoniach w znaku eucharystycznego chleba. Jeszcze raz mogliśmy podziwiać Boga, który się wydaje w nasze ręce z takim zaufaniem, który się poddaje dłoniom ludzkim z takim zaufaniem w Eucharystii. Kiedy sobie uświadamiamy to, że będziemy kiedyś w Jego dłoniach, rozumiemy, w jaki sposób dzisiaj powinniśmy Go trzymać w naszych, kiedy się w nasze dłonie wydaje. Chcemy się od Ciebie, Maryjo, uczyć takiej miłości, kiedy się trzyma Boga w rękach. Chcemy, chcemy się od Ciebie uczyć miłosierdzia. Wtedy, kiedy jest nam dane trzymać Twojego Syna w naszych rękach, kiedy przychodzi do nas taki, zawierzający się naszym dłoniom, jako Eucharystia, jako dziecko, jako potrzebujący, jako Kościół, zawierzony naszej odpowiedzialności. Chcemy się od Ciebie, Matko, nauczyć trzymać Boga w swoich dłoniach z miłosierdziem.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. I tak trochę nietypowo chciałem się odnieść do rozważania arcybiskupa Rysia podczas apelu jasnogórskiego sprzed kilku dni, chyba dwudziestego szóstego września. Pan Rekinek dostał taką y, Wiadomość od, o ile dobrze pamiętam, pana Mirka. Eee, no i dostałem to i chcę się do tego odnieść. Otóż ksiądz arcybiskup Ryś w swoim apelowym rozważaniu e, mówi o Chrystusie, który oddał się w ręce Maryi. Mówi o Chrystusie, który się oddaje w ręce człowieka. No i oczywiście, że my też przyjmujemy Go na ręce podczas Eucharystii. I to jest właśnie takie trochę nie do końca tak jest. Oczywiście brzmi pięknie, tak, żeby Maryja, która Go ma na swoich rękach, uczyła nas miłości do Niego. Tylko przyjrzyjmy się trochę głębiej temu oddaniu się Chrystusa w ręce Maryi. Bez wątpienia Syn Boży oddał się w jej ręce. Ale czyż przy, przedtem nie przysposobił sobie Maryi do tego, aby była niepokalanie poczęta, aby była bez grzechu? Czy te ręce, w które się oddał, profanowały go w jakikolwiek sposób? Nie, żadną miarą. Bo można śmiało wierzyć, że Maryja by za Chrystusem ręce nie tylko w pokrzywę, ale i w ogień wsadziła, jakby mu się coś miało stać. A więc oddanie się Chrystusa w ręce Maryi i porównywanie tego do przyjmowania Chrystusa na rękę jest niedopuszczalne, dlatego, bo komunia na rękę jest profanacją. Ręce Maryi nie profanowały Syna Bożego. Ręce Maryi nie profanowały Chrystusa. Teraz pytanie, czy Chrystus faktycznie wydał nam się na rękę, czy raczej wy, pasterze, arcypasterze, wydaliście Go na nasze ręce, łamiąc sumienia dziesiątków milionów wiernych po całym świecie? Czyż przypadkiem nie jesteście, drodzy arcybiskupie, w waszym zmuszaniu nas do przyjmowania Chrystusa na rękę, w waszym wydawaniu Go na nasze ręce, podobni do arcykapłanów i faryzeuszy, którzy wydali Go Rzymianom, Piłatowi na ukrzyżowanie? Ukrzyżuj Go.
Oni go wydali. Chrystus powiedział do Piłata, większą winę mają ci, którzy mnie ciebie wydali. A więc arcykapłani, ci, którzy pierwsi powinni paść przed nim i adorować go, to wy podobnie wydajecie ciało Chrystusa na profanację. I nie porównujcie, księże arcybiskupie, przyjmowania komunii na rękę, co jest profanacją, z przyjęciem Chrystusa w ręce Maryi, bo one go nie profanowały. A przecież święty Kościół od wieków naucza, że w najmniejszej cząstce eucharystycznej jest cały Chrystus, który po komunii na rękę kończy na podłogę, jest zmiatany na szufelkę i ląduje w koszu, a co niedomiecione, to jest e, zmopowane wodą z Ajaxem, tak? To jest to uczenie się miłości do Chrystusa, przyjmując komunię na rękę? To jest to uczenie się miłości od Maryi? Ona go przyjęła w swe niepokalane dłonie i go nie sprofanowała, a wy go wydajecie nam na rękę, łamiąc nasze sumienia, narażając Chrystusa, nawet nie narażając, tylko skazując na profanację. Bo na pewno setki milionów komunii udzielanych dziennie i jeszcze więcej w niedzielę. Na pewno w niejednym kościele, podczas niejednej e, e, Eucharystii, po komunii, Chrystus ląduje na podłodze, gdzie jest zdeptany, a później zamiatany i mopowany. Czy to jest porównywalne z przyjęciem Chrystusa, który się oddaje w ręce Maryi? Żadną miarą, księże arcybiskupie. Żadną miarą. Bo ona by wskoczyła za Jezusa w ogień, a wy się boicie głupiej pseudopandemii. I jakaś pseudopandemia w imię humanizmu, zdrówka i szczęścia. Jezus ląduje na ziemi. Łamiecie przy tym miliony sumień wierzących, którzy skołowani pragną przyjąć Chrystusa na rękę. Pragną przyjąć Chrystusa, a wy ich zmuszacie do tego, żeby przyjmowali na rękę, mimo to, że nie chcą.
Piłat też nie chciał ukrzyżować Chrystusa, ale faryzeusze uczeni w piśmie naciskali na niego. Piłat obmył ręce. Jezus im powiedział, Jezus mu powiedział, większą winę mają ci, którzy mnie Tobie wydali. Połamanych katolików, sumienie żeście połamali, obmywają ręce, jak Piłat. Nie chcą przyjmować, ale zmuszacie ich do tego. Oby te słowa, które Chrystus powiedział o faryzeuszach do Piłata, większą winę mają ci, którzy mnie Tobie wydali, nie tyczyła się was, drogi księże arcybiskupie, i wszystkim tym, którzy zmuszają wiernych do przyjmowania komunii na rękę. Bo wy jesteście odpowiedzialni w pierwszej kolejności. Więc reasumując, porównywanie przyjmowania komunii na rękę z Chrystusem, który się oddaje w dłonie Maryi, jest nie na miejscu. Bo jeszcze raz, Maryja nie sprofanowała Chrystusa, a wy, wciskając ludziom komunię na rękę na siłę, skazujecie Chrystusa na profanację, tak jak faryzeusze i uczeni w piśmie skazali go na krzyż, tak wy skazujecie go na pójście pod miotłę i pod mopła. Pozdrawiam.
Tak, teraz Twój Syn wydaje się w nasze ręce, ale kiedyś my wszyscy znajdziemy się w Jego rękach.